No hej, hej, witam, witam. No ja się tutaj zabieram do podmianki, a tutaj proszę taka niespodzianka. Babeczka sobie wyskoczyła na ręczniczek i trochę jej się wyschło. I przez taką szczelinę akurat miała fart albo pecha. A tymczasem mamy już niedzielę. Tu przypomnę jeszcze ostatnie środowe pomiary. Takie właśnie wyszły. Kolejne zrobiłem sobie w sobotę, ale już nie miałem sił na podmiankę w sobotę, więc podmiankę zostawiłem sobie na niedzielę. Tak więc mamy, jak widać, już się kręcę przy podmiance właśnie tą niedzielę. Wymieniamy sobie na wstępie gąbeczkę, tak żeby mi się filtr nie zapowietrzył, bo ja z reguły mam taką yy, manię, że spuszczę wodę i myślę wtedy o wymianie gąbki, a tu łatwo wtedy filtr zapowietrzyć, bo niski poziom wody i ciężko go odpowietrzyć. Tak więc na wstępie wymieniam sobie, a dlatego, że dzisiaj bez przycinki, bez grzebania w dnie, po prostu tylko spuszczenie wody, podmiana tej gąbki i nalanie wody i cała robota zaplanowana na dziś. No tam rośliny, jak widać, co niektóre już sięgają tafli wody, ale jeszcze dam im pożyć z tydzień czasu, także troszeczkę się wyłożą na taflę wody, ale to przynajmniej będzie można więcej sadzonek obsadzić, żeby zagęścić ponownie je w większe kępki. No dodam jeszcze tylko informacyjnie, że w środę po tych pomiarach dolałem jeszcze dwadzieścia, tak, dwadzieścia mililitrów P O cztery, no tak, żeby sobie podciągnąć do jednego P P M a z tych, które miałem tam z zero przecinek sześć fosfor, a poza tym tylko oczywiście mikro z żelazem. W dziennych dawkach wieczorem. Parametry wody tuż przed podmianą, no zaraz zostaną wyświetlone i będzie można potem porównać z tymi sprzed i po. No i właśnie widzimy N O trzy dziesięć, P O cztery zero osiem, potas piętnaście, żelazo no prawie zero, jak zwykle, T D S sto trzydzieści trzy, Wapno piętnaście, magnez sześć, no i to się składa na G H trzy i pół. Tak więc yy, tak to mniej więcej wygląda tuż przed podmianą. No, a że nie da się zrobić podmianki bez spuszczenia wody, więc tradycyjnie wody trzeba trochę spuścić. Tutaj dzisiaj znowuż tak postanowiłem około pięćdziesiąt procent mniej więcej zrobić podmiany. Szybkie przetarcie szybek, tam praktycznie z delikatnego tego takiego białawego nalotu. Glon zielony na razie się nie pokazuje i oby się nie pokazywał. No i jeszcze sobie szybko tylko dolejemy wody z wiadr, w miarę to idzie szybko pompką. A potem resztkę tak jak tradycyjnie prosto z osmozy, aby już tylko końcóweczkę dolać. No i tak jeszcze sobie zawsze sprawdzam, na ile filtr jest, bo ja go zawsze mam przydławionego, to tak sobie sprawdzam na maksa, jak go sobie otworzę i czy on jeszcze dobrze tam dmucha. Jak dobrze dmucha, no to nie trzeba go tam wcale otwierać. Trzeba też dolać tego jowego, czyli tutaj uzdatniacz do wody i witaminy i aminokwasy dla rybek. Oczywiście standardowo też bakterie do, troszeczkę zawsze tam dolewam, także żeby nie było, jestem z tej szkoły, która co podmiankę trochę tam zawsze bakterii sobie doda. No, woda już się prawie uzupełniła, można filtr odkręcić już mocniej i nie będzie już tak chlapał i hałasował. Tym bardziej jak go jeszcze sobie lekko podtopimy. No jeszcze tylko szybę przetrzemy delikatnie z bąbelków po podmiance. No, troszeczkę trzeba było czekać, żeby woda się wymieszała, wybełtała, żeby się te składniki wyrównały. Teraz można pobrać już próbkę do zbadania, jaka ta woda będzie po podmiance.
No i jak widać, N O trzy wyszło pięć, P O cztery zero cztery, potas osiem, żelazo no, prawie zero, T D S osiemdziesiąt pięć, C A dziesięć, magnez sześć i G H z tego wyszło z wyliczenia dwa osiem, czyli dosyć nisko. No i teraz pozostało tylko to sobie wyrównać, ale będę wyrównywał tylko tak raczej do tego N O trzy, całe, same N P K, resztę będę chciał zostawić na tym niskim poziomie, chyba że tam troszeczkę doleję jeszcze z pięć do dziesięciu mililitrów C A M G, żeby trochę to G H podnieść. Niewiele, ale żeby tak troszkę ponad trzy było. A tu będę chciał trzymać na tym niskim azocie i na niskim N P K. Byle, byle to mniej więcej zbliżyć do dziesięć jeden dziesięć i zobaczę przez ten tydzień, jak to będzie się sprawowało i utrzymywało, czy to będzie miało jakiś negatywny wpływ, czy nie. Bo tak sobie raczej myślę, że nie tyle same ilości są istotne w N P K, ile te stosunki odpowiednio zachowane. I to powinno raczej dać radę i tym bardziej utrudnić jeszcze bytowanie jakimś tam ewentualnym chętnym glonom, które chciałyby się przyczaić. <laughs> Tak więc tak sobie spróbuję, zrobię dla eksperymentu czy dla doświadczenia i zobaczę. Mam nadzieję, że to się na roślinach mi to niczym nie odbije. No i tam oczywiście jeszcze będę sobie kontynuował delikatnie zwiększanie tego żelaza razem z mikro, ale tak bez przesady, obserwując, co się dzieje. No to dzięki, na razie. Hej, hej.